Jak Jerzy Owsiak zachowuje się w sądzie? Jesteście ciekawi, na co sobie pozwala prezes Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy? No to zobaczcie na nagranie od Piotra Wielguckiego, z którym się sądził Owsiak wielokrotnie.
Rozumiem. Czy jakieś pytania?
Dziękuję, Wysoki Sądzie, nie ma pytań.
Czy jakieś pytania?
Tak, oczywiście.
Proszę.
Proszę pana, proszę powiedzieć, skąd panu się w ogóle wzięło takie określenie wariat ze Złotoryi?
Z Wysoki Sądzie, to są sformułowania literackie. Bardzo dużo czytam książek, bardzo dużo. I często tam są takie sformułowania o kimś, gdzie autor chce przekazać no, w sposób taki obrazowy, że ktoś na przykład zachowuje się nietypowo, albo zachowuje się w sposób niegrzeczny, albo w sposób obraźliwy. No to takie sformułowanie w literaturze się często pojawia. Wariat ze Złotoryi, może sobie dodam.
Rozumiem. Określenie wariat ze Złotoryi.
I bardzo literacka przenośnia.
Czyli nie chodziło panu o stan psychiczny osoby, nie oceniał pan stanu psychicznego.
Nie, bo się przecież na tym... Nie, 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 nie mam prawa.
Tak, określenie wariat ze Złotoryi e, oznaczało e, osobę, która zachowuje się w sposób e, niekonwencjonalny. O, jeszcze pan użył określenia, ale ja już niestety niegrzeczny, niegrzeczny.
Niegrzeczny, obraźliwy.
Nie oznacza oceny stanu psychicznego. Nie oznacza oceny stanu psychicznego. Czy jeszcze jakieś pytania?
Wysoki Sądzie, tak, ale ja chciałbym to doprecyzować. Ja mam na myśli konkretne słowo, mianowicie umiejscowienie tego, czyli o Złotoryję. Skąd panu się w ogóle wzięła Złotoryja w tym, w tym sformułowaniu?
Wysoki Sądzie, Złotoryja jest niezwykle nam bliską miejscowością. Tam w szpitalu jest bardzo dużo naszego sprzętu, jest tam świetny sztab, których nazywamy tak pogodnie, też ich nazywamy takimi wariatami, bo świetnie działają, świetnie zbierają pieniądze, są bardzo weseli. Pochodzi stamtąd człowiek, który ma, nazywam go geograf, prowadzi całą Akademię Sztuk Przepięknych na przystanku i są Złotoryję tak właśnie odbieramy.
Dobrze, ale e, pan jak gdyby już wcześniej sformułował to w ten sposób, że mówiąc wariat ze Złotoryi miał pan na myśli blogera Matkę Kurkę.
Szalony.
Dlaczego akurat ze Złotoryi był? Bo on nie jest ze Złotoryi faktycznie. Że on nie jest ze Złotoryi, on nie mieszka w Złotoryi. Dlaczego ze Złotoryi? Bo pytanie było, dlaczego wariat i dlaczego ze Złotoryi?
Może... No taka właśnie nasza przenośnia, Wysoki Sądzie, gdyby Wysoki Sąd poczytał mojego Facebooka, podobnych sformułowań byłoby miliony. Nie potrafię wytłumaczyć. Myślę, że gdzieś wyspy Bergamuta by tak samo pasowały tutaj. Umiejscowiłem to w Złotoryi, myśląc o miejscu, które wzbudza ludzi szalonych, no takich nietuzinkowych.